Z pewnością każdy z was choć raz grał w Orzeł czy Reszka.
Dziś ta oto srebrna moneta będzie decydowała o naszym losie. Kiedyś robiła to magiczna kula, dziś moneta. Wymyślamy zadanie, podrzucamy monetę, ląduje na naszej dłoni i sprawdzamy, czy musimy je wykonać, czy też nie. A pierwsze zadanie jest dla naszych widzów oczywiście.
Czy widzowie pod tym filmem powinni zostawić łapkę w górę?
Lecimy?
Yes!
Tak! Zostawiamy łapkę i lecimy. No to teraz magiczna moneta decyduje o tym, która z nas jako pierwsza wymyśla zadanie. Ja jestem tak, ty jesteś nie.
No.
Jedziesz.
Jest!
Tak! Wymyślam. No to lecimy z grubej rury. Myślałam nad tym całą noc.
No, co tam wymyśliłaś?
Dzisiaj zmienisz się w szopa pracza. Czy Jagoda powinna, blisko, ciepło, ciepło, czy powinna ugnieść wszystkie kartony w kontenerze na papier?
Czy ja mam zjeść śmieci ze śmietnika? Wiecie, ile tam jest jej kartonów?
Uwaga! Tak! Lecimy z tym.
Jak ja mam to niby zrobić?
Chodź, pokażę ci. Przed wami najnowszy model maszyny do recyklingu.
Dobra, przyznaj, że już nie masz gdzie pakować swoich śmieci po paczkach.
Jagoda Turbo trzy tysiące, zapraszamy. Tylko pamiętaj, cieniusieńko, cieniusieńko.
Dobra, nie wiem, czy mam wskoczyć, ja się boję, że to się zapadnie.
Nie zapadnie się. I poskacz.
No, myślisz, że to takie proste jest?
Tak. Ja myślę, że to jest mega fun.
Ale nie w tych kapciach chyba.
Wiesz, ile widzów by chciało? Widzowie chcielibyście, nie? Napiszcie w komentarzu. Jej! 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 <laughs> Widzicie, od razu o połowę mniej śmieci. Dawaj jeszcze trochę, spróbuj na samo dno je upchać.
Tak.
Wyglądasz jak z tej bajki, takie kłębki się zawsze pojawiają.
Ja uważam, że zaliczone.
Zaliczone, zaliczone.
Oh.
Brawo.
Dobra, to patrzcie na to. Czy Justyna powinna zostać koalą i przytulić palmę?
Co? Co? Nie Jaćka!
Tak! Tak, Jaćka!
Palmę! To tak jakby przytulić kaktusa.
Palmę! No, zamień się w koale. Koale są słodkie. Ty mi kazałaś być szopem praczem.
Co mówi palma do palmy?
Za palmy.
Przytulmy.
Przytulmy się!
Spójrzcie na te igły. To jest naprawdę ostre.
Ta palma nie chce mojej miłości.
Oj, chcę.
Dobra.
Tylko tak mocno. Ej, to jest tak jakby w filmie w slow motion.
Ała, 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 ała,
Co ała?
Rękoma już jesteś w połowie.
ała, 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 a.
Teraz trzeba przytulić się bardziej.
Aaaa! Mamy to?
Już prawie ją masz.
Super!
Masz ją?
Tak!
Teraz wyglądasz jak koala.
Tak się przytula palmę.
Jak? Chyba nikt w życiu jej nie przytulił tak jak ja.
Dobra, zaliczam.
Uuu, jak stąd wyjść? Błagam, pomóżcie!
To trzeba zrobić szybko.
O! Mam mocne, nie?
No.
Czy Jagoda powinna wejść po drabinie na dach naszego studio?
Co?
O kurczę, wysoko.
Jest gorąco.
Uwaga!
Patelnia.
O to chodzi!
Ja spadnę.
Nope.
No.
Nie! Bez sensu.
Co to w ogóle miało być?
O.
Wiesz, co to jest?
Oset?
Łopian.
Łopian.
Tak. E, przy tym zadaniu pomagał mi Krystian.
Nie, kłamstwo.
Nie dziwię się.
<laughs> Prawda. E, także to będzie hardkorowe. Czy Justyna powinna wziąć do buzi tą kuleczkę?
No ty chyba jesteś...
Ona się trochę klei.
To się nie klei, tylko ma takie włoski, które się przyczepiają.
Uwaga.
Jest!
Słuchaj, w Egipcie wielbłądy jedzą kaktusy i nawet się nie krzywią, tak?
Możesz wybrać sobie, który chcesz.
Świetnie.
Czyli nie najmniejszy.
Zawsze o tym marzyłam. Ten?
Uuu, to chyba największy.
Może być ten, zgadzam się. Oła. Raz, dwa, trzy.
O,
Dobra, możesz wypluć.
nie mogę! A! Moje włosy!
O nie, mi się też przyczepiło.
Ała!
To nie był wcale mój pomysł, tylko Jagody.
E, możesz się teraz przytulić za to, że je zjadłaś.
Zaraz się tym zdzielę.
Ładne kwiatki, ładne.
Ty masz chyba za ciekawe pomysły dzisiaj.
Ja?
Przydałby ci się zimny prysznic.
Nie.
Czy powinnam oblać Jagodę wodą prosto ze szlafu w ogrodzie?
Tam cztery stopnie.
Nie.
Uwaga!
Nie jest jeszcze aż tak gorąco na dworze, żeby to...
Tak! Mamy to!
Nie! Krystian, idziesz ze mną.
<laughs> Ja będę kamerował, tak, spoko, spoko. Ty chyba w Miami jesteś, co?
Skąd ona wyjdzie? Jezu!
<laughs>
O! Zimno, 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 zimno! Boli to! Ej, dobra, już ja ci kazałam trzy sekundy! Starczy! O, jeszcze zaszło słońce!
Zawsze chciałam to zrobić.
Zimno!
Przyprowadziłam cię tu nie bez przyczyny.
Na środek podwórka?
Tak, bo kolejnym twoim zadaniem będzie, oczywiście jeśli moneta się ze mną zgodzi, czy Justyna powinna wyrwać chwasta zębami?
Nie. Jezu, co ty masz z tymi roślinami?
Dobra, uwaga. No.
Yes! Yes!
Uratowała cię ta moneta.
Taka jesteś cwana? Czy Jagoda powinna wskoczyć w środek tego iglastego drzewka w samym stroju kąpielowym?
Nie! Przecież to boli!
O.
O, jest! Oddawaj.
Okej, chodź za mną, chodź za mną, coś ci pokażę. Czas na basenik.
Ja się sama teraz wywrócę.
Czy Jagoda po powinna zanurkować po tą monetę?
Co mam wskoczyć? Ej, ale nie wiadomo, czy jest tak, czy nie.
Zaraz się dowiemy. Nie!
A, czyli ty musisz po nią lecieć.
Oh my God.
Dawaj. Taka mądra byłaś?
Nie. <laughs> Moje kapcie. No dobra. Tylko że ja nie otworzę oczu. Mamy jakąś maskę?
Mamy, zaraz ci podam e, tą maskę do nurkowania, żeby ci było trochę łatwiej. Ile wdychów musiała wziąć? Udaje się za pierwszym?
Uderzy głową w deskę, czy nie? Ma!
Mamy to!
Tak się?
Jest! Jest!
Dokładnie, jest, jest.
Twoja kolej, Jaśka, teraz, a nie moja.
Co?
<laughs>
Moja znowu! Sama chciałaś.
Ale fajnie w tej wodzie.
No to jak już jesteś w tej wodzie, to sobie posiedź. Zadanie dla ciebie to teraz zamienisz się w lemura.
Co?
I będziesz musiała przyjść po kładce jak lemur. Jesteś gotowa?
Czyli? W sensie, że zawieszona?
Jest! Jest! Udało się!
Że mam być zawieszona na tą deską?
Tak, od tamtej strony i przejść pod wodą tak jak lemur. Jak lemur po drzewie tak przechodzi.
Nie, ale to jest szorstkie, ja się cała poobcieram.
Dasz radę!
Dawaj, lemurek.
Dobra.
No i nogi trzeba zarzucić.
Tak?
O, tak. I musisz się tak przesuwać do końca.
Tak? Ała, to kuje!
No im szybciej to zrobisz, to lepiej.
Auć! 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 Auć!
Ej, gorące to jest!
Auć! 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 Auć, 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 ała, ała, gorące!
Brawo! I uciekam. Pazik, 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 pazik.
Au, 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 au! Mamy to!
Dobra, punkt dla ciebie.
Niech ona się lepiej przygotuje, nie? Na najgorsze. Czy Jagoda <laughs> powinna być podrapana
No.
Co?
po plecach
Znowu jakimś krzakiem? Co?
szczotą do podwórka?
Nie. Nie.
Tak!
Nie! No, co to jest za zadanie?
Ja się podrapałam kładką, ty się podrapiesz szczotką. Dawaj plecki, mała. Coś czuję, że dawno ich nie mył.
Lepszego nie mogłaś wymyślić.
<laughs>
Przecież ta szczota jest większa ode mnie i od moich pleców.
Pochyl się.
<laughs> Jaki garbik.
Ej, ała! Znaczy, momentami jest fajnie, bo tak, a, drapie, ale ała, to boli! Już starczy. Ała, ała.
Justyna, moje plecy porysuj.
Posprzątane, pozamiatane.
Aha.
O kurde.
No.
O kurde.
Chyba trochę przegięłam.
Chyba motyle ćwiczyłaś.
Chyba trochę bardzo.
Tylko nie pozamiatasz już, Justyna.
To się wyklepie.
Pamiętasz tą paletkę, chłopaków ulubioną zresztą? E, taką do much, elektryczną, co kopie prądem.
Nie, no Jaćka. No ale nie no.
Tak, to musisz ją dotknąć palcem. Uwaga. Jest! W sensie, no to moneta zdecydowała.
Tak musiało być, misiek. Trudno. Dobrze, że nie językiem, nie?
Idę po paletkę. Face to face.
Nie, ja widziałam reakcję chłopaków, jak oni tego dotykali, że bolało.
Tak?
Ja już dotykałem.
Ja nie widziałam.
Spoko loko.
Spoko loko, Krystian mówi.
Boże. Jagoda w następnym zadaniu, nie wiem, opaska elektryczna, nie? Dla ciebie.
Co?
W basenie.
No tak.
Dobra, dawaj. Dasz radę.
Ja się nie przełamię.
Przełamiesz się, dawaj. Raz, dwa.
No przestań!
No, ja chcę ci pomóc!
Nie licz mnie, bo się bardziej stresuję.
Właśnie to pomaga.
Nie.
Dawaj. Dawaj. Jesteś już blisko. Dawaj! Ej, to aż tak boli?
Ała!
Serio?
No to sobie dotknij!
Nie, no wolę nie.
Au, to jest gorsze niż opaska elektryczna. Dawaj to.
Przepraszam. <laughs> Nie.
Dawaj to, jak cię tym zdzielę znowu. Sama tego chciałaś.
Czego?
Jesteśmy w altanie, w której zawsze kopię prądem.
Ja nie wiem, czego ja chciałam.
E, ale trzeba się trochę naelektryzować, więc podchodzisz do tej ścianki ze sztucznymi liściami, miziasz ją jak najwięcej, później podchodzisz do grilla i go dotykasz.
On kopie nawet bez tego.
Ale kopnie mocniej. Czy Jagoda powinna to zrobić? Tak!
Nie no!
Obie dzisiaj będziemy kopnięte.
Ej, ale ty wiedziałaś, jak mniej więcej cię kopnie, a ja nie wiem.
Wiesz, tak samo!
Myślisz, że ona sprawdzała woltaż paletki?
Tak, ty sprawdzałaś.
To kiedyś to było.
Zapraszam Tarzankę do dżungli.
Możesz się przytulić do tej ścianki ładnie. O, tak. Teraz pleckami. O, tak. Dokładnie.
Dobra, chyba już.
Oj.
O.
Ej, no tego nie było w umowie, tak?
Przepraszam.
Dobra, co mam dotknąć?
E, może tutaj krawędź. Co ty na to?
Może ja wiem, jak to kopię, bo ja czasami tutaj jestem, nie? I robię coś. I to kopię nawet bez elektryzowania się.
Aaaa! O! Ej, piecze mnie tak od środka tutaj.
Ale mocne to było, aż było słychać.
A, jakbym się poparzyła.
No, aż było słychać takie...
Musimy...
Co to za pomysły są?
Jakieś uziemienie musimy tutaj zrobić, koniecznie.
To wy decydujecie, kto w dzisiejszym odcinku był lepszy. Napiszcie w komentarzu i przy okazji możecie też napisać, jakie wy byście nam dali zadania, a my na pewno wykorzystamy je w kolejnych filmach, więc do dzieła! Zostawcie łapkę w górę, subujcie kanał, wpadajcie na nasze TikToki, a my się z wami żegnamy. Do zobaczenia! Cześć!
Cześć!